Te bułeczki to super opcja do śniadaniówki lub do kawy, proste do zrobienia i super smaczne. Trwa promocja na e-booki deserowe z okazji Dnia Dziecka, dodatkowy rabat minus dwadzieścia procent, mnóstwo inspiracji, także rabat dwadzieścia procent na pakiet deserów, warto skorzystać. Zaczynamy od połączenia mokrych składników, blenduję do wygładzenia i uzyskania jednolitej masy. Następnie dodaję sypkie składniki, skórkę z cytryny, mieszam, przekładam do foremek, do tartaletek, układam dowolne owoce lub konfiturę bez cukru, posypuję wiórkami kokosowymi i do piekarnika. Pyszne zarówno na ciepło, jak i na zimno. Koniecznie zapisz, zaobserwuj mój profil, żeby być na bieżąco z nowymi przepisami. Zapraszam na saganek kropka p l, gdzie znajdziesz wszystkie przepisy z dokładnym opisem. Polecam moje e-booki i pakiety e-booków. Mnóstwo inspiracji na każdą okazję.